Cześć, dzisiaj pokażę Wam patent na bujające shakery. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam bardzo serdecznie, jest wtorek, godzina osiemnasta, zatem zaczynamy. Na ten trik, słuchajcie, trafiłem na kanale Mixelite i stwierdziłem, że jest zbyt ciekawy, zbyt fajny, żeby po prostu wam go nie pokazać tutaj w języku polskim, więc postaram się wam to pokazać najlepiej, jak będę potrafił. Mianowicie, moi drodzy, mam tutaj przygotowaną taką prostą pętlę. I chcemy, żeby dźwięk shakera był troszeczkę bardziej bouncy, tak? Możemy oczywiście bawić się w velocity, ale jeżeli chcielibyśmy to sobie zautomatyzować, to możemy oczywiście to zrobić w takim sensie, że mamy przypisany nasz shaker do jakiegoś kanału na mikserze. W tym wypadku jest to jedynka u mnie. Włączamy sobie tutaj, moi drodzy, Fruity Peak Controller. I teraz przechodzimy sobie na sampler z naszym shakerem. Tak jak widzicie, przechodzimy na zakładkę Envelopes i na zakładce Envelope aktywujemy sobie odpowiednie dla głośności. Ściągamy wszystkie parametry poza parametrem hold do zera i na parametrze attack wybieramy sobie opcję Link to Controller. Z rozwijanej listy w tym miejscu wybieramy sobie L F O i klikamy Accept. No i w tym momencie możemy sobie tutaj troszeczkę pokombinować, jeżeli chodzi o głośność tego efektu. Tak jest to tutaj określone, w y, praktyce będzie to zmieniać nam po prostu długość tego ataku. No i z pokrętłem speed przychodzi nam możliwość ustawienia, jak gęsta, jak, jak częsta ma być to oscylacja. Najlepiej z mojego doświadczenia i, i jakby najlepiej po prostu brzmi wersja trzy kroki. Jeżeli ktoś chce, może też pokombinować z innymi, bo też nie brzmią wcale tak źle. Wybierzmy sobie trzy kroki, zatem tak jak widzicie, nasza automatyzacja, tudzież L F O znacząco przyspiesza. No i możemy sobie sprawdzić, jak teraz brzmi nasz hi-hat. No i jak słyszymy, jest dużo bardziej taki grooviasty. No i cóż, moi drodzy, taki tip, wydaje mi się, że dosyć ciekawy, fajnie go było pokazać tutaj na kanale, także chyba śmiało mogę powiedzieć, że z mojej strony na dziś to tyle, trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć! Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.